Witam serdecznie. Dzisiaj przygotujemy ekspresowe w przygotowaniu pączki z serka homogenizowanego. Zapraszam.
Do przygotowania naszych pączków potrzebować będziemy sześćset gramów waniliowego serka homogenizowanego, trzy szklanki mąki pszennej, cztery jajka, cztery płaskie łyżeczki proszku do pieczenia, szczypta soli, a do tego wszystkiego jeden litr oleju roślinnego do smażenia oraz łyżka cukru pudru do posypania gotowych pączków.
No to zabieramy się za robotę. Najpierw do większej miski przesypiemy sobie mąkę. Do niej dodamy szczyptę soli i cztery łyżeczki proszku do pieczenia. No i całość ze sobą musimy po prostu połączyć, przemieszać. I ten etap będziemy mieli za sobą. Trwa to wszystko chwilę. No teraz jak to przemieszaliśmy wszystko, to wlewamy cztery jajka i przekładamy serek homogenizowany do tej naszej mąki z jajkami. No i całość teraz musimy wyrobić na taką jednolitą masę. Wszystko, wszystkie te czynności wykonujemy łyżką. Wyrobimy sobie takie ciasto z tego. Ciasto jest takie kleiste, ale takie ma być. Na kuchence mamy patelnię. Do smażenia tych pączków potrzebna jest nam taka patelnia z wysokim rantem albo garnek. Tak, żebyśmy wlali tego oleju, żeby taka warstwa jego było gdzieś z dwa trzy centymetry, żeby te pączki mogły swobodnie się w tym oleju po prostu w trakcie smażenia yy, obracać. Teraz co? Umyte suche dłonie nawilżę, nawilżę sobie olejem i biorę taką y, kawałek tej masy wielkości orzecha włoskiego i przekładam na rozgrzany olej. I takie kuleczki będę sobie wrzucał. O, wspaniały domowy sposób na ekspresowe przygotowanie pączków. Polecam. Pyszne są. Migiem się je robi. Mojej żonie mega smakują. Większe, troszeczkę mniejsze. Jak się tam urwie nam tego, tej masy, tego ciasta.
Fajnie. One same będą się obracać. Zaraz zobaczycie, jak będą tańczyć na tej naszej patelni. A jeszcze jeden się zmieści. Ok. No i słuchajcie, nasze pączki już są gotowe. Smażyliśmy je gdzieś tak pięć sześć minut. Smażyliśmy do uzyskania takiego pożądanego koloru, jasno brązowy. No teraz wyciągam na talerz wyłożony ręcznikiem papierowym, żeby nadmiaru oleju yy, odciekł. I jak je wyjmiemy, to na tym gotującym się oleju kolejną porcję będę smażył. Pączki gotowe na talerzu. Talerz wyłożony papierem do pieczenia, żeby ładnie to wyglądało. No i teraz co? Obsypujemy cukrem, pudrem, który przełożyliśmy na sitko. No i trzepiemy go na te pączki. Patrzcie, jak to wygląda. A jak tu pachnie. <laughs> Super. No, pączusie z serka homogenizowanego już są gotowe na talerzyku u mnie. Ja kosztuję. No co powiem? Pycha! Rewelacja. No kochani, wyszło pysznie, kolorowo. W przygotowaniu, jak sami widzieliście, ekspresowo. Jak Wam się podobało, to zapraszam za tydzień. Hej!